O, cześć, tu Kaczoroski i witamy na filmie zapoznawczym i będziemy mniej więcej mówić o tym, co będzie na tym kanale robione. Przedstaw się, bo gadam z kolegą.
Siemaneczko, widzowie.
No, mam nadzieję, że wam się filmik spodoba, to zawsze możecie suba i łapkę stawić. To na jakim mniej więcej będziemy dołączać?
I pamiętajcie, guzik subskrypcji ma być szary z dzwoneczkiem.
Tak, dokładnie tak. To Beginners plus Free More, Classic, Imposters Any, Map, wszystkie możliwe, tak? Polskie Free Chat.
Ten. Tle.
No. Bo tak się...
To chodź.
Jeszcze raz, bo co? Bo cię tak trochę ścięło. Jeszcze raz powiedz.
Na plusie Claire Quit.
Mhm.
Masz?
Czekaj.
Włączaj.
Na czym? A, dobra. Claire Quit, dobra, dołączam. O, siema.
Chłopie, no ile można?
Nie, bo mnie się tak jak...
Powiem.
Akurat jak to mówiłeś, to co mówiłeś, akurat wtedy cię tak, wiesz, tak ścinało lekko. Dobra, ja sobie jeszcze tutaj ustawię jakiś skina. No i no, widzowie, to jest filmik zapoznawczy, więc wytłumaczę wam, jak wcześniej mówiłem, co będzie nagrywane na tym kanale. Na pewno gry. Z gier to myślę, że będzie, co będziemy? Na pewno będzie właśnie Among Us, będzie Minecraft, będzie X-Plane, tak.
X-Plane, ewentualnie jakiś mechanik.
No tak, takie różne gry. Coś zawsze znajdziemy ciekawego.
Mhm. Piszcie w komentarzach jakieś propozycje, które były waszym zdaniem najlepsze do pogrania.
No tak, piszcie, piszcie. No. Tak. Jak tu grają? No to co jeszcze byśmy mogli powiedzieć? Na pewno będę dołączał różne takie rzeczy. Na pewno serwer Discord będzie. Wy już macie do niego link, ale jak link wam nie działa, to skopiujcie i zawsze wklejcie w przeglądarkę, bo tak się tutaj dzieje czasem. I na Discordzie jeszcze Discord cały czas jest ulepszany, więc nie spodziewajcie się czegoś wielkiego.
Ale staram się tam coś jeszcze robić. Na pewno będą live'y. Chociaż jeszcze muszę tam wszystko opracować, bo te wszystkie programy muszę doinstalować, żeby to wszystko dobrze działało. Ale na pewno będą live'y w przyszłości.
No i fajnie.
No. Coś długo dołączają ci tutaj.
No, na pewno ja będę występować, na pewno będę występować ja i także inni koledzy.
No tak, na pewno kogoś jeszcze tutaj ten. Już postaramy się, jeśli napiszcie dzisiaj, jak według was dobrze, czy wyszło to z dźwiękiem, ponieważ no jeszcze musimy tam trochę się postarać, żeby to lepiej wychodziło, bo czasem kolegę ścina, czasem może mnie ściąć, więc to trzeba wziąć pod uwagę i musicie o tym napisać.
Wiadomo, nie musicie, ale o to prosimy.
No tak, <laughs> dokładnie.
No.
A ty masz tam jakiegoś zwierzaka tutaj? Zobacz sobie do wardrobe.
Mówię,
Nie masz?
w szafie nie mam.
<laughs> W szafie.
Musiałbym wyjść i do sklepu wejść, ale nie chce mi się. Musiałbym sobie kupić, bo mnie stać, ale jakoś nie miałem okazji.
No. No. Bo tam jak masz, sobie wejdziesz w wardrobe i tutaj masz...
Ja wiem, ale czasami zwierzak, znaczy zwierzak może zdradzić.
No. No. Tak. Chociaż moim zdaniem powinien coś jeszcze więcej dawać niż po prostu, że można go sobie pogłaskać, nie? O, już się zaczyna. Dobra.
I cóż to będzie? Cóż to będzie? Wiadomo, nie zdradzamy sobie, kto jest kim, kto jak już ktoś zginie, to co, bo to jest po prostu bez sensu gra.
No. Mhm. No, oszustwo. Aj, no.
A ja tam crewmate.
No, ja też. O.
Też tam. A, na Polusie gramy, jak fajnie.
Dobra, co my tu mamy? Chodźmy najpierw, tak, tutaj ja dawno nie grałem na tej mapce, więc za bardzo nie wiem, co gdzie tu było.
Nie. To ja Polusia znam perfekt.
Pamiętam na pewno, gdzie były te kamerki, to na pewno pamiętam. Tutaj mamy...
Idę prąd zrobić.
Dobrze, to jest wszystko tu opisane.
O kurde, ile jest w tym?
O, tu są śmieci chyba, tak? No to na pewno będę się też starać dla was ładnie montować, żeby filmy nie były jakieś nudne, żeby wam się ogólnie lepiej oglądało. To na pewno.
I
Kręcimy rurą, kręcimy.
co jeszcze można by... A, jeszcze taska zrobiłem. Co jeszcze?
Teraz druga rura.
O, bo to trzeba wyciągnąć tą butelkę, o Jezus. A ja myślałem, że to się jakoś automatycznie robi.
No,
Bo ja na O2 jestem, nie?
no właśnie widzę.
O. O, siema. O, tutaj co tu mamy?
Choinę.
A, tutaj trzeba poustawiać dane te.
Cierpię choinki robię.
Okej, task jest. Już jakieś śmierci są, czy nie?
Rurę trzeba zrobić.
Ja myślę, że jak tak długo nikt ciała nie zgłaszał, to już mógł się nieźle pobawić ten impostor.
Zaraz zobaczę na witalsy, bo tu są.
To się tak robiło? Tak.
Już patrzę, patrzę.
Dobra, prąd włączyłem. O!
Działa.
Ciało! Ciało przebiegłem i akurat... O, zreportowałeś.
No.
No to nieźle. To teraz będzie się działo. Obok kamer. Dobra, są skróty, nie. A. Dobra.
Okej, czasami lotki.
No. No.
Bardzo dziwne.
Ludzie czasem to mówią od rzeczy i to dosłownie.
No ale cóż robić? No to
A i będziemy też się starać dla was, jeśli ktoś młodszy będzie czasem tutaj coś oglądał, to będziemy się starać dla was wszystkie rzeczy takie cenzurować. No pewno nie wszystkie gry są idealne.
no dokładnie. My tu mamy content family friendly, żadnych przekleństw.
No. No.
No, tak, to jest z Houston, wycinamy to.
<laughs> Tak. Co to jest? A, to jest.
Ej, bo jest na ciebie sus.
Gdzie?
Na ciebie sus jest i głosuj na skipa. No i widzę, że pan się musi jeszcze dużo nauczyć. Spokojnie.
<laughs>
Ło. Wujek Tomek zczy. Nie bój nic.
No. Ja w ogóle strasznie dawno nie grałam na tej mapie, bo bardzo mało osób z tego co ja pamiętam na niej grało. W ogóle najczęściej ludzie grają na tej podstawowej, nie?
Na Skeldzie mówisz? Często, owszem, często. Aha, karta.
O, karta.
Za szybko.
Akurat mam fartę do karty, więc z tym nigdy nie ma problemu.
Dobrze. Idę do laboratorium, zrobię tam wszystko. Tutaj chyba nie jest temperatura, tylko to jest...
A ty może wiesz, jaka będzie nowa mapa w Among Us?
Pamiętam na w sensie, no nie, nie pamiętam. Dobra, skana robię.
Medbay jest tutaj gdzieś. O2, jeszcze mam coś w O2. To jest waypoints, mam coś w waypoints? Tak, mam. Dobra. O,
No coś tu jeszcze nie. Mam też z dolnym. To idę zrobić.
A, i też taka ciekawostka. Jak dobijecie 30 subskrybentów, to opowiem wam, na czym gram w symulatorze.
W jakim symulatorze?
No, na X-Plane na przykład, nie? Ogólnie klawiaturę, myszkę. Zawsze mogę wam polecić, bo no, jak chcecie latać, to naprawdę taki sprzęt jest bardzo fajny. Coś tutaj. O, report!
Mówię, że
Ciało, ciało.
Okej. Gdzie?
L. Wele. O, nikt nie chciał naprawić światła, nie? To dziwne. O, to chyba też sobie zacenzurujemy, nie?
Też.
No.
Zablurujemy.
A jakbyś miał obstawić, to kogo byś obstawił? Bo ktoś się tutaj tak mało odzywa, bo ogólnie wszyscy się odzywają, nie? Ale jeśli ty byłeś z White'em? Chodzi mi z tym brązowym? Pel Hamster? Dobra. Ja obstawiam, że to albo będzie ten mruczek. On ma dużo levela, więc by się łatwo z takiego czegoś ten. Na brązowego myślisz? Dajemy na niego?
Mhm.
A ja go w tej rundzie mało widziałem, więc obstawiam, że to on by był
On jako jeden. Wiesz kto?
sprawcą.
Dajesz na tego.
No, dałem, dałem. No to co jeszcze byśmy mogli wam powiedzieć, co na pewno będzie jeszcze?
O.
A dużo na mnie pogłosowali, czemu? Nic takiego nie robię.
No, ja głosowałem na brąza.
Sami widzowie mogą potwierdzić, że ja jestem niewinny. O, był! Ty!
Czyli drugi był kto? A, on sam był.
No.
Wiem.
Dobra, play again, dawaj.
No to na pewno myślę, że no tak, no z tych gier to tak. Tylko co jeszcze? Na pewno będą shortsy, będę wrzucał też shortsy z urywek danych gier, żebyście mogli sobie zobaczyć.
Tak.
Co jeszcze? Myślę, że moglibyśmy coś też... A, i na Discordzie też będziecie wcześniej się dowiadywać o filmach, przez co będziecie mogli no wcześniej wiedzieć, kiedy będzie jakiś film, ale najczęściej filmy będą właśnie w tygodniu, bo będę je często robić na zapas i wrzucać w tygodniu, bo w tygodniu no tak średnio czasem jest czas, nie?
No wiadomo. Fajna sprawa.
Bo szkoły mają. Tak. No jeszcze myślę, że ta i następna rundka wystarczy na dzisiaj.
Też tak myślę.
No. Na pewno będą też często wrzucane filmy z Minecrafta. Załaduję i zanim w ogóle zaczną startować grę, to zrobię cięcie, żeby nie musieliście czekać długi kawałek, nie?
Dokładnie.
Dokładnie tak. No te same zasady.
Dbajmy o wasze dobro, widzowie. Doceńcie to.
Ustawić tutaj temperaturę. Nie wiem, czy to jest do jeziorka lawy? Nie, to w laboratorium.
Choinka zrobiona. To idziemy tutaj do O2.
Co ma być? Ma być minus 32?
No.
O co chodzi tutaj? W tym tasku? A, dobra, <laughs> trzeba było ustawić minus 32.
Tak, musisz taką temperaturę, jaką ci tam podają, ustawić.
Mhm. No. Jakaś śluza w ogóle.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Masz Forza Horizon?
siedem. Co? Tak, ale mam, ale z Xboxa, więc raczej nie pogramy, a co?
Masz Forza? Nie, bo jakbyś miał na komputerze, to zawsze można byłoby się... Mógłbym kiedyś też nagrać
W sensie,
nagrać z tego film.
wiesz co, ja mam to na kompie jakby, co ja chcę, tylko problem w tym, że to jest z Game Passa.
No, dobra.
O kurde, gdzie to jest?
Co O, już, już, już.
Ludę pana jeszcze robię.
No dobra.
Oho, lampki.
Szkoda, że nie jestem inżynierem jak w tamtej rundzie. Coś tu jest? O, dobra, jest. Aha. Dobra.
1, 2,
O, jest wejście. O Jezus, zamknęli mnie.
3, 9, 10.
Ej, bo w Waypoints nie ma te... A nie, nie zamknęli mnie, tylko idę to muszę otworzyć.
Dobra.
No, otworzyć.
Moje taski będą zrobione zaraz.
Wszystkie drzwi się zablokowały. Co?
Nic, nic, tylko. Okej, to było ciekawe. Dobra, ja już mogę.
Ja dedłem.
Okej.
No to nieźle.
Uhuhu. Chłopie, coś ty sama robił.
No chłopie, ja tam dwa sobie, nie? Robiłem buteleczkę. No i dedłem. Ajajaj. Ja ci nie będę nic mówić, kto jest kto, ale szczerze mówiąc nie spodziewałbym się, że taka osoba mnie zabije. A, oczywiście nie mogę mówić. No dobra.
Dobra.
A i widzowie, nie dziwcie się czasem, jak będzie jakaś przerwa w filmie, bo po prostu możemy nie mieć czasu, żeby się wyrobić. Ale raczej to się będzie rzadko zdarzać, bo no jak mówiłem, w weekendy będziemy się starać robić filmy na zapas, żebyście zawsze dostali jakiś filmik.
Ładnie.
No.
Postaram się wam regularnie i płynnie wrzucić filmy, tak, żeby były codziennie albo co 2 dni. Zależy, jak tam chcecie.
No, zawsze też mam pomysł, że moglibyśmy nagrywać takie filmy, że nie możemy się zaśmiać. To też by było ciekawe.
Też.
Zawsze pomyślę nad takim czymś. Mhm. Dobra, co tam piszą na tym czasie, bo się teraz się zamyśliłem.
No, ale ty i tak jesteś trupem.
Aha.
Ja tu nic nie zrobię.
Rób tak i wygrywamy.
No.
Oczek opuścił, ktokolwiek to jest.
Teoretycznie, jakim cudem ja jako duch... O, wywaliłem. Jakim cudem mi... O!
Mieliśmy.
No widzisz? Ale że security by mnie zabił, bo on miał czapkę z security, nie?
Ej.
To play again jeszcze?
Aha. Chyba.
Chociaż myślę, że może być mało osób. Możemy sprawdzić teraz na Skelta.
Okej.
Dobra, to my widzowie robimy cięcie i zaraz wracamy do was już w rundzie.
O.
O, siema widzowie, witamy już w grze. Właśnie rozpoczynamy rundę na The Skeldzie. No i ja jestem niestety crewmate'em jak zawsze. Te same zasady.
Nic nowego, panie. Nic nowego.
Tutaj na No, nic nowego. Prawda?
Dobra.
Okej, o Jezus, ja nie chcę iść. Ej, już naprawili tak szybko? O Jezu.
Coś.
Ja póki co ja ci nie radzę iść do elektrykala, bo tam łatwo można dednąć.
Wiem.
Ale mam coś... Ej, no nie, ale mamy dwie rzeczy w elektrykalu.
Fuel.
No to będzie niestety trzeba to zrobić. Ej, w ogóle są jakiekolwiek taski w kamerkach?
Kamerka? Nie. Chodź, czekaj, nie.
Zobacz.
Będą światełka, kabelki.
Ja tu patrzę.
O kurde, jak downloada robię.
O Jezus, już ktoś umarł. No to...
No w L.
No.
Czekaj, gdzie był?
Ale tutaj chyba będziemy musieli wam widzowie dużo czatu zablurować, bo widzę już, że będzie problem. Który to jest biały? A, to nie ja.
Który nie wiem.
Ja. Kams. Tam koms. Dobra, to... No to chyba skip, nie? No tak się zastanawiam. Nie no, zaraz mnie wywalą na stówę.
Skipę, dawaj.
Dobra. Chociaż zawsze fajnie być duchem. <laughs> Bo pierwsza runda trwała jakieś 10 minut, nie, jakieś 8 minut, bo jeszcze trzeba było wejść, nie? 8, 7 minut. O, chcieli mnie wywalić, no.
Ej, ej, czemu na ciebie zagłosowali? Jezus.
Nie wiem. Tak randomowo, nie?
Jesteś sus. Chłopie.
Co?
Gadaj, co tam masz w gaciach schowane.
Nie mogę. Ej, a są visual taski?
Nie, chyba.
Kurczę, bo jakby były visual taski, to bym mógł ci pokazać.
Reaktor szybciutko trzeba zrobić. Dobra.
Dobra, co ja tu jeszcze mam? Ja tu jeszcze mam na...
Kurde, zestarałem.
Jezu.
To! O!
Co jest za... O Jezu, zabili kolejny. Już chwila. No ja zaraz będę musiał. No to na pewno już będzie ostatnia runda, bo już dosyć późno jest.
Okay.
My to nagrywamy, to jest już 20. No. Ale widzowie, zostawcie suba i lajka, bo się pod tym filmem akurat mocno napracuję.
No. Aniu, będziesz miał cały tydzień roboty.
No, <laughs> ten film wejdzie późno. Jak my to nagrywamy, jest...
Jak nic, jakbyś tego nie zabrował, to by go ten YouTube ściągnął.
No.
Jak nic.
Tak. Jest 17.09, ja obstawiam, że ten film wejdzie jakiś 24.09.
Ciekawe, kto go obejrzy.
Ja skipuję, skipuję.
A ja daję na tego...
A! Wywaliło mnie, a ciebie? Wywaliło cię?
Nie, nie wywalił.
A to dziwne. To wiesz co? Chyba tym akcentem zakończymy ten film.
Okej. W następnym odcinku dowiecie się, jaki był werdykt.
No. No. Dobra, to będzie chyba na tyle z tego filmu. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka. Więcej wam jeszcze napiszę w opisie, jeśli czegoś zapomniałem, co dzisiaj miałem powiedzieć. I wbijajcie na kanał. No to nara.
Do zobaczenia!